I za co kupować? Kiedy nie ma możliwości sprzedaży. osiemset złotych za tonę pszenicy to jest pięćdziesiąt procent tego, co było rok temu o tej porze. Co będzie po piętnastego września? Jakie będą nastroje wtedy, kiedy granica z Ukrainą będzie otwarta na przywóz zbóż? Będziemy skazani tylko i wyłącznie na ukraiński chleb? Imiona.
Bartek?
Bartek.
Jan.
Bartłomiej.
Bartłomiej.
Dobra.
Pan Jan.
Miejscowość.
Rogajny.
Czekaj.
Możemy? Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej w gospodarstwie rodzinnym w województwie warmińsko-mazurskim, a dokładnie w miejscowości Rogajne. Jesteśmy tutaj w gospodarstwie, które ma sto trzydzieści hektarów i zajmuje się produkcją roślinną, czyli uprawia pszenicę, zboża, to jest główny dochód. I tutaj będziemy dzisiaj mówić o problemie, który dotyka polską wieś już od dłuższego czasu i niestety wbrew zapowiedziom polskiego rządu potęguje. Dopiero w czerwcu zostało sprzedane tutaj w tym gospodarstwie zboże, które zostało zebrane w tamtym roku. To pokazuje, że te wszystkie zapowiedzi mówiące o tym, że nie ma problemów ze sprzedażą zboża, że dopłaty to wszystko rekompensują, tutaj na tej ziemi w Warmińsko-Mazurskim tak naprawdę te tezy obalamy. Pokazujemy, że było całkiem inaczej. Jesteśmy już teraz też po żniwach i o tej sytuacji będziemy opowiadać. Razem ze mną na konferencji jest Arkadiusz Myrcha. Jest tutaj tak naprawdę trójka gospodarzy, którzy prowadzą to gospodarstwo, małżeństwo i syn. I są też gospodarze y, lokalni i jest Natalia Żyto razem ze mną tutaj przyjechaliśmy. Proszę Państwa, sytuacja jest tragiczna. Dzisiaj rolnicy nie mogą sprzedać swojej pszenicy, którą zebrali całkiem niedawno z pól. Wiele osób myślałoby, że to przełoży się też na cenę chleba. Otóż jest całkiem inaczej. Chleb ciągle drożeje, a w porównaniu do tamtego roku chleb podrożał średnio o dwadzieścia pięć procent ceny. Więc jak widać, tania żywność rolnika wcale nie przekłada się na to, że w sklepie jest tanio, bo chociażby produkcja chleba bardzo duże koszty energii, pracy, które powodują, że jest drożej. Ale skupimy się tutaj dokładnie na tym, co dzieje się w tym gospodarstwie. Cena pszenicy około osiemset do maksymalnie dziewięćset złotych za tonę pszenicy, a nawet pszenica paszowa poniżej osiemset złotych za tonę. To jest skandal. Dzisiaj dla rolników to oznacza nieopłacalność, niepewność. Tak naprawdę nie ma po co wychodzić w pole w następnym sezonie. Nie ma po co.
Jest to niestety następstwem braku konsekwencji naszego rządu. Nie przewidzieli naszych problemów, nie przewidzieli problemów rolniczych, nie zareagowali. Rozwiązywanie problemów tylko i wyłącznie poprzez dopłaty to jest tak naprawdę gaszenie pożaru poprzez dolewanie benzyny. Pomoc dla gospodarstw, które mają problemy, jest czymś normalnym. I nie róbmy z tego wielkiego wow, to jest norma. To jest standard, że jeżeli jest duży problem, to się w ten sposób robi, ale ten sposób nie rozwiązuje problemów. I chociażby to jest konsekwencja też tego, że firmy, które nakupiły rok temu bardzo dużo zboża z Ukrainy, zapchały magazyny tym, tym zbożem. Dzisiaj są średnio zainteresowane, by kupować zboże od polskich rolników, bo mają jeszcze zapasy tego z poprzedniego, z poprzedniego roku. To dotyczy pszenicy, dotyczy to rzepaku, bo i cena rzepaku jest bardzo niska. To będzie miało bardzo negatywny wpływ na, na dalszy czas. Dlaczego? Dziś już po żniwach powinni rolnicy kupować nawozy, środki ochrony roślin na następny sezon i co robić? I za co kupować? Kiedy nie ma możliwości sprzedaży. To, że nawet jest jakaś cena osiemset złotych za tonę pszenicy, to jest pięćdziesiąt procent tego, co było rok temu o tej porze. Ale nie da się sprzedać. Nie ma możliwości sprzedaży. To ja tutaj zadam takie pytanie, z czego będziemy piekli polski chleb za rok, za dwa, za trzy, jeżeli nie będziemy mogli sprzedawać? Gdzie jest komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski? Dlaczego nie bije na alarm w, w Unii Europejskiej, że jest problem? Dlaczego nie zgłasza tego wszystkiego innym komis- komisarzom, komisarzom do spraw handlu? Co będzie po piętnastego września? Jakie będą nastroje wtedy, kiedy granica z Ukrainą będzie otwarta na przywóz zbóż? Będziemy skazani tylko i wyłącznie na ukraiński chleb, bo polskiego nie będzie? Na chleb od ukraińskich oligarchów, od którego znowu się uzależnimy? To jest jasna droga do drożyzny. Do drożyzny, do uzależnienia się od przywozu tych towarów z zagranicy. My będziemy o tych problemach głośno mówić, bo te problemy to nie są tylko problemy polskiej wsi, to są także problemy polskiego miasta. I o tym w dalszej części konferencji też dalsze osoby. Teraz Arkadiusz Myrcha.
Szanowni Państwo, jeszcze kilka tygodni temu z panią poseł Dorotą Niedzielą byliśmy na interwencji w Ministerstwie Rolnictwa właśnie z pytaniami o to, jak rząd przygotował Polskę, polską wieś na zaczynające się wówczas żniwa. Pytaliśmy o stan wypełnienia magazynów, pytaliśmy o, o sprzedaż zboża z ubiegłego roku i tak naprawdę na każde z pytań, które padały, były bezradne rozkładanie rąk. Dowiedzieliśmy się, że tego zboża w magazynach jest trzy razy więcej niż być powinno przed sezonem żniwowym. Wiemy, że ta sprzedaż zalega Nie idzie zgodnie z zapowiedziami ministra Telusa. Pytaliśmy się, jakie są działania podejmowane przed piętnastego września. Data, która spędza sen z powiek wielu gospodarzom w polskich, w polskich domach, kiedy to na nowo ma zostać uwolniony import towarów z Ukrainy. Oni widzą dzisiaj kampanię, pan Telus pajacuje, mówię wprost, pajacuje w internecie z gaśnicami, doprowadzając do furii tysiące polskich rolników, którzy wymagają od niego działań, skuteczności. A później usłyszymy za kilka miesięcy, kiedy ceny tych produktów, o których mówi Michał, będą rosły, że to wina, bo za wasze błędy do dnia cenę płacą Polacy. Każdego dnia płacąc za tą waszą drożyznę.
Jeszcze nawiążę do tego hasła, które powiedział Jarosław Kaczyński o bezpiecznej Polsce. Jak ma czuć się bezpieczny gospodarz, który tutaj stoi, że który mówi, że inwestował rozważnie, nie ma zadłużeń, kupował używane maszyny,
Tylko używane.
tak by wiązać koniec z końcem. Wolny? To jest polska wieś, która jest zniewolona tylko i wyłącznie mamy liczyć na to, że nam rzucicie jakiś ochłap, dopłatę i z tego przeżyjemy. A później
No mówię, inne koszta, mówię, i, i wchodzimy na zero. To nie jest tak, jak być powinno. Szczęście, mówię, że, że na chwilę obecną jest w sumie bez żadnych kredytów, dlatego.
Trzymali, trzymali do maja i czerwca. Żniwa nadchodzą, to w trzeba było te zboże wyzbyć. Sprzedawaliśmy się po ile dało. W końcu resztówkę oddałem na żeby oczyścić magazyny. To jest nic. No dobra, będę do
Ludzi z miasta. Przez te historie, o których dzisiaj słuchamy, one pokazują, że my, ludzie z miasta, musimy docenić pracę rolników. Bo gdzie my mamy mieć bezpieczeństwo, jak nie bezpieczeństwo żywnościowe? Dzisiaj, kiedy za naszymi granicami
ta władza, która obecnie rządzi, będzie z kimś skłócać. Będziemy konsekwentnie pokazywać problemy polskiej wsi. Będziemy to robić, by polska wieś drugi raz nie dała się nabrać Prawu i Sprawiedliwości, bo te problemy trzeba realnie rozwiązać, a nie tylko najpierw budować problemy, by później je jakoś kamuflować rozdawaniem pieniędzy. Bo to jest polityka Prawa i Sprawiedliwości względem polskiej wsi. Tworzyć problemy, a później rozdawać pieniądze, by w ten sposób pokazywać, że ktoś nam pomaga. To tak jak podpalacz chodzi, podpala, a później idzie pierwszy, gasi.
Nie zgodzimy się na to. Tutaj mówiliśmy o zbożu, bo tym, tym zajmuje się to gospodarstwo, ale w ostatnich dniach spadki. Spadki na rynku trzody chlewnej, około dwadzieścia procent w dół cena świń. Cena mleka szoruje po dnie już od dłuższego czasu. Widzimy, że premier, że minister rolnictwa zarządził y, jakiś skup interwencyjny masła, czy nie wiem jak to nazwać. Panie Telus, ja pana zapraszam do supermarketu. Niech pan mi pokaże, gdzie to masło tam potaniało. Gdzie potaniało mleko w supermarkecie, które u rolnika kosztuje bardzo często poniżej dwóch złotych, a w sklepie mamy ile? cztery, pięć, pięć dwadzieścia. Proszę się przejść. Ktoś na tym zarabia. Wy znowu będziecie dokładać pieniędzy, by je rozdawać, by skupować interwencyjnie. Tylko nie potraficie uderzyć w podmioty, które zarabiają i powodują, że ludzie w mieście ograniczają zakupy, kupują mniej, bo utrzymują się ciągle wysokie ceny, a ceny u rolników są, są niskie. Bo się boicie. Boicie się firm, boicie się korporacji. Boicie się tych, którzy nie wiem, czy na was coś mają, czy co. Dzisiaj słyszę problemy z, z zakupem nawozów przez rolników. Yy, pośrednicy nie mają wieloskładników, tak zwanej, popularnie nazywanej w Polsce polifoski. Trudności z zakupem. Co się w tym kraju zaczyna dziać? Jest problem. Dlatego my te problemy będziemy o nich po pierwsze mówić, ale o tych, którzy rządzą, będziemy jasno wymagać. Tyle lat nas mamiliście. Dzisiaj powiedzcie, jakie, ma, jakie macie na to rozwiązanie. Dzisiaj. To wy rządzicie. To wy powiedzcie, jaki macie na to pomysł. Bo chcielibyście zadawać pytanie, co my proponujemy. To wy bierzecie grubą kasę za rządzenie. To wy bierzecie grube pieniądze za ósmy rok rządzenia. I co? I co?